Kocham chipsy paprykowe. Jeżeli miałbym wybrać jedną rzecz, którą zabrałbym do jedzenia na bezludną wyspę, na pewno byłyby to chipsy paprykowe. A to jest mango. Mango nie kocham. Jak to nie kochasz mango? Przecież mango jest cudowne, słodkie, najlepsze. Musisz spróbować mango. Ej, no zaraz, no ale ja lubię chipsy paprykowe. Nie lubisz chipsów paprykowych, to nie będę cię do nich zmuszał. Nie chcę jeść mango. Mam wolny wybór. Ty też masz wolny wybór. No i z demokracją oczywiście ten wybór jest dużo bardziej skomplikowany, ale sprowadza się do jednej elementarnej zasady, czyli właśnie do wolnego wyboru. Dlatego wspieram Fundację Batorego, bo ona na co dzień upomina się o te podstawowe, elementarne właśnie dla mnie zasady, czyli wolność wyboru i tolerancja w życiu publicznym. Tak to widzę. Wspieraj z nami demokrację i równe prawa w Polsce. Przekaż 1,5% podatku Fundacji Batorego.